Nam się wydaje, że już tyle pracy włożyliśmy, tyle go wyszkoliliśmy, tyle pacjentów, teraz zabierze mi cały ze sobą biznes, rozumiesz, nie? Nic wam nie zabierze, wierzcie mi, nic wam nie zabierze, bo energia, którą wytworzyliście w danym miejscu, przyciąga tych pacjentów, których ma przyciągnąć.
Dokładnie.
Ci, którzy mają zniknąć, to i tak znikną.
<laughs> Naprawdę. Więc to, czy to przypadkiem nie jest tak, że stworzyła się pewna przestrzeń w firmie, która go wypchała? Bo na przykład rozwijacie się za szybko i dokładacie nowe procedury, które tam wymagają większego nakładu siły, więcej czasu, więcej energii, więcej skupienia, więcej wiedzy.
Tak.
I mówi, to nie dla mnie. Może tak być.
Może być, oczywiście, że tak.
I często tak ludzie przecież odchodzą, bo stwierdzają, że to przecież nie dla nich, no bo on zarabia tam ileś, a on by chciał jeszcze więcej.
Tak.
O tym nie powie oczywiście, no bo po co? Ale tu szef zły i niedobry dokłada więcej, że tu trzeba pacjentów tak, pacjentów siak, jakieś pakiety, jakieś do sprzedaży. Jezus, tyle trzeba robić. A ja przecież nie lepiej zarabiam wcale, tylko muszę więcej robić. I się pojawia, ta.
A ja fizjoterapeuta nie jestem sprzedawczykiem, nie będę sprzedawać nic.
To <laughs> jest, wiesz, jak to często słyszałem?
Jeśli podjął decyzję, bo jeśli przychodzi i mówi, podjąłem decyzję, że odchodzę, to ja go nie przekonuję, że ma zostać, bo to już jest dla mnie informacja, że on ma zniknąć, koniec, kropka.
Nie, to już jest jakby koniec tak naprawdę.
Ale mogę się dowiedzieć, jakie ma plany na życie, bo my nie wiemy, czy nie możemy razem zrobić biznesu, czy nie możemy zrobić innych fajnych rzeczy, tak? Jeśli się nie dowiemy. Mało tego, że wyciągnąć wnioski, no to musimy to właśnie w ten sposób zrobić.
Dokładnie.